Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym kanale Grabsky Kitchen. Dziś robimy pierogi leniwe, idealne danie dla dzieci i nie tylko. Tutaj mam w miseczce pół kilograma sera białego, to jest serek półtłusty, ale to mogą Państwo sobie dać, jakie tam Państwo mają. Jedno jajko, duże jajko, cztery łyżki kaszy manny. Tutaj mam przygotowaną jedną szklankę mąki, ale to ja Państwa będę informować na bieżąco, czy sobie dołożyć, czy nie. Już tutaj mam przygotowaną w torebce w razie jakby trzeba było coś więcej. Na razie sobie to wszystko rozpłucamy łyżką. Zaraz będziemy dodawać. O, wyskoczyło. Mąkę. No tak to będziemy ręką wyrabiać wszystko, także. O. Na razie sobie dołożę jedną tą szklankę. To jest takie fajne, to jest takie fajne danie, no taki słodki obiad, tak na słodko, o. Obiad na słodko. Ja bardzo często robię właśnie takie pierożki leniwe. Dzieci lubią i ja też zresztą. Wszyscy lubimy. Ja, pamię- ja pamiętam, proszę Państwa, jeszcze smak właśnie tych pierożków z dzieciństwa. Moja mama często nam robiła takie pierożki. O, ja sobie, proszę Państwa, bo widzę, że to troszeczkę jest za rzadkie, ja sobie dołożę tutaj dwie łyżki mąki. O, bo to się mi później będzie za bardzo kleiło. I jak sobie tutaj, proszę Państwa, robimy sobie te, to nasze ciasto, to już można sobie nastawić wodę na piec osoloną, osolona woda musi być. Czyli tam załóżmy dwa litry wody, będzie około dwóch litrów wody, jedna łyżeczka soli. Bo jak to już sobie tu wszystko przygotujemy, no to po prostu będziemy od razu to wrzucać, gotować. Chwilę się to gotuje. Jak tylko wypłynie na górę, no to jeszcze tam trzy minutki, około trzech minut już gotowe. O! Ja sobie to jeszcze z tych łap pozbieram wszystko. O. Tak to wygląda. Podsypujemy sobie stolnicę. Wykładamy to. Jeszcze troszeczkę takiego wałka zrobimy. Będę robić na dwa, tak, na trzy może bym sobie zrobiła. Ja sobie zrobię na trzy takie, o. Albo może dołożę, bo tu taki mały mi wyszedł. O. Bo będziemy robić taki rulon z tego wszystkiego.
I teraz, proszę Państwa, robimy tak. Troszkę sobie ręce mąką musimy. Rolujemy to po prostu na taki, o, taka rurka. Nie trzeba jakoś tam nie wiadomo ile podsypywać mąką. Chodzi o to, żeby się tylko nic nie kleiło. I teraz, proszę Państwa, ja to będę sobie wykładać na deskę taką drewnianą. Też sobie troszeczkę tutaj dam tej mąki, żeby się mi to nie przykleiło. O. I mam teraz takie coś plastikowe i będziemy sobie robić takie, o, takie. Dobrze, co się rozpędziło. Takie kopytka. Układamy to wszystko tutaj. O. Znowu sobie troszeczkę podsypujemy, bierzemy to, tą naszą trzecią część. Najpierw sobie, może sobie przygotuję. Najpierw sobie robimy łapkami takie coś. O, a teraz już sobie tylko wałkujemy. Wałujemy to wszystko. O, no już. Troszeczkę może i już siekamy. Staramy się tak robić, żeby wszystkie były tej samej wielkości. A jak tam wejdzie, wyjdzie nam jakaś mniejsza czy większa, to proszę się nie przejmować. I ostatnia. I ostatnia już jest. Proszę zobaczyć, jaki szybki obiad, naprawdę. Czy na obiad piątkowy, czy nawet na podwieczorek coś takiego można dzieciakom przygotować. Można polać sobie na przykład, jak już jest ugotowane, soczkiem malinowym. Sok y, domowej roboty można sobie elegancko polać, czy czymś innym, takim soczkiem jakimś innym. O, proszę zobaczyć, jak to wszystko poszło. Woda się gotuje. Ja sobie nastawiłam wcześniej wodę. O.
I teraz tak. Tu mam około dwóch litrów wody, jedną łyżeczkę soli. Mam przygotowane masełko roztopione już wcześniej, bo będziemy później polewać gotowe nasze pierożki. Mam przygotowany cukier i mam przygotowany cynamon. Jak tylko się woda zagotuje, zaraz to będziemy wrzucać. To będzie chwileczkę trwało, proszę mi wierzyć, bo ja już sobie wcześniej ją troszeczkę tu podkręciłam. Woda się zaczyna gotować. I ja, proszę Państwa, robię tak. Jak już woda się zaczyna gotować, ja od razu sobie dam na dziewięć. Robię zamieszanie w garnku. O. I teraz sobie wrzucam nasze pierożki leniwe, kluseczki leniwe, pierożki. O, wszystko wrzucam. Troszkę już w międzyczasie sobie też zamieszam. Chodzi o to, żeby się to nie pokleiło nam. Na spokojnie powrzucamy. O. Zamieszamy sobie. I tak gotujemy do wypłynięcia kluseczek. Jak zobaczymy, że kluseczki już są na górze, to jeszcze około dwóch, trzech minutek. No i będziemy serwować. Co jakiś czas trzeba po prostu przemieszać, delikatnie łyżką. Ja mam drewnianą. Minęło pół minutki. Zamieszamy sobie. O! Już zaczynają powolutku wypływać. Ja mam na dziewiątce, teraz to musimy zmniejszyć, bo to nie może się za bardzo zagotować, bo nam się wszystko rozwali. O! Tak się ma gotować jak teraz. Nie za bardzo. Jeszcze nie wszystkie wypłynęły, bo one dopiero wypływają. Także od momencia wypłynie, od momentu wypłynięcia na górę z trzy minutki musimy je tak troszeczkę pogotować. Proszę Państwa, ja sobie to podkręcę troszeczkę na siódemkę. Bo coś mi się to słabo gotuje. Po prostu trzeba to wszystko obserwować. Jeżeli zobaczą Państwo, że się za bardzo gotuje, no to trzeba, wiadomo, sobie zmniejszyć temperaturkę. O, mi się wydaje, że teraz ok. No i czekamy jeszcze około dwóch minut.
O, nasze kluseczki będą. I teraz tak, ja to wyłączam i po prostu wyławiam na taką łyżkę cedzakową, od razu na talerzyk. Z tego przepisu wychodzą trzy porcje tych klusek. Także polecam bardzo serdecznie. To jest przepis szybki, prosty, uwielbiany przez dzieci. Także nasze pierożki leniwe gotowe. Tu sobie dołożymy w miarę, żeby było równo. Jeszcze tu jeden gdzieś. O. I teraz proszę Państwa, ja to podaję tak. Mam masełko roztopione. Polewam sobie masełkiem. Tak troszeczkę tylko. O, masełkiem. Teraz posypuję cukrem. To według uznania, bo można więcej, można mniej. I na górę cynamonek. O. I danie gotowe. I tak robimy ze wszystkimi potrawami. Tak robimy ze wszystkimi. Znaczy nie, nie, no tutaj talerzami. Posypujemy górę. Może być cukier brązowy. Ja akurat no nie mam, skończył mi się, także, ale tak jak wcześniej mówiłam, może być z jakimś tam musem malinowym, sokiem malinowym. Także wszystko się nada. Także proszę próbować. Życzę Państwu smacznego i zapraszam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam, do usłyszenia.